Kieliszek w dłoni mojej córki, Ani, drżał leciutko, gdy wstała. W sali zapanowała cisza, przerywana jedynie brzęczeniem sztućców i cichym szmerem rozmów, które nagle urwały się w pół słowa. Wszyscy spojrzeli na nią, na moją Anię. Serce podskoczyło mi do gardła z dumy. Moja mała dziewczynka, teraz piękna, 30-letnia kobieta, zabierała głos na 60. urodzinach swojej teściowej. Spodziewałam się miłych, kurtuazyjnych słów, kilku ciepłych zdań, podziękowań za przyjęcie jej do rodziny, tego, co wypada. Ale wtedy Ania spojrzała prosto na Elżbietę, a w jej oczach zalśniły łzy. Elu, zaczęła, a jej głos był mocny, pozbawiony wahania. Chciałabym wznieść toast za kobietę, która nauczyła mnie, jak być kobietą. Za kogoś, kto pokazał mi, że wrażliwość to siła, a dbanie o siebie to nie egoizm, ale obowiązek. Patrzę na ciebie i myślę, to jest kobieta, którą sama chciałabym kiedyś wychować. Każde jej słowo było jak mały, ostry odłamek lodu, wbijający mi się prosto w serce. Bo ja stałam z boku, uśmiechając się sztucznie, i jedyne, co słyszałam, to niewypowiedziane zdanie. Wszystko to, czego nie nauczyła mnie własna matka. Nazywam się Ewa i mam 58 lat. Większość mojego życia toczyła się według prostego, niezmiennego scenariusza. Praca, dom, praca. Wychowałam się w czasach, kiedy nikt nie pytał, czy jesteś szczęśliwy. Pytano, czy masz co włożyć do garnka i czy starczy ci do pierwszego. Moja matka była twarda jak stal, a ojciec wiecznie nieobecny, zajęty walką o byt, która w Polsce lat 70. i 80. była sportem ekstremalnym. Miłość okazywało się nie przez przytulanie i czułe słówka, ale przez talerz gorącej zupy i wyprane, wyprasowane ubrania. Taki model przejęłam ja. Kiedy na świat przyszła Ania, Polska właśnie brała głęboki, chaotyczny oddech wolności. Ja miałam 28 lat i czułam, że muszę dać jej wszystko, czego ja nie miałam. Ale przez wszystko rozumiałam bezpieczeństwo materialne. Stabilność, dobry start. Pracowałam na dwa etaty. Mój mąż, Ryszard, jeździł za granicę, żebyśmy mogli wybudować dom. Ania rosła, a ja dbałam, żeby miała najlepsze korepetycje, najmodniejsze dżinsy i żeby nigdy nie musiała martwić się o pieniądze na studia. Uczyłam ją, że musi być silna, niezależna, że musi liczyć przede wszystkim na siebie, bo świat jest brutalny i nikt jej niczego za darmo nie da. Płacz nic nie zmieni, trzeba zacisnąć zęby i iść dalej. To była moja mantra, którą powtarzałam jej od dziecka. Nie miałam czasu na wspólne malowanie farbami, na czytanie bajek do poduszki. Czas był walutą, której wiecznie mi brakowało, a ja inwestowałam ją w przyszłość, nie w teraźniejszość. Myślałam, że robię dobrze, że buduję dla niej fortecę, w której będzie bezpieczna. I była. Ania skończyła świetne studia, dostała dobrą pracę w korporacji, poznała Marka. A wraz z Markiem w naszym życiu pojawiła się jego matka, Elżbieta.
Elżbieta była moim przeciwieństwem. Artystka. Wolny duch ubrany w lniane sukienki i srebrną biżuterię własnej roboty. Jej dom pachniał terpentyną, cynamonem i świeżo parzoną kawą, a nie środkami do czyszczenia i krochmalem. Mówiła o energii, o podróżach do Azji, o medytacji i o tym, jak ważne jest odnalezienie swojego wewnętrznego dziecka. Na początku patrzyłam na nią z pobłażliwym uśmiechem. Uważałam ją za oderwaną od rzeczywistości, uprzywilejowaną kobietę, która nigdy nie musiała martwić się o przyziemne sprawy. Ja walczyłam o przetrwanie, ona malowała akwarele. To były dwa różne światy, ale potem zobaczyłam, jak patrzy na nią moja córka. Z jakim zachwytem słucha jej opowieści. Jak Ania, moja pragmatyczna, twardo stąpająca po ziemi córka, nagle zaczyna mówić językiem Elżbiety. Zaczęła chodzić na jogę. Zapisała się na kurs garncarstwa. Zaczęła mówić o swoich potrzebach i stawianiu granic. Cieszyłam się jej szczęściem. Oczywiście, że tak. Ale gdzieś w środku czułam ukłucie. Dziwny, nieznany mi wcześniej niepokój. Jakby ktoś powoli, kawałek po kawałku, odbierał mi moje dzieło. Jakby to, co budowałam przez lata, tę fortecę siły i niezależności, ktoś uznał za zimne, niewygodne więzienie i pokazał mojej córce drogę ucieczki. Ten toast, ten toast był tylko kulminacją, potwierdzeniem wszystkich moich lęków. Stałam tam, wśród rodziny i przyjaciół, oklaskując własną porażkę. Bo moja córka, wznosząc toast za teściową, nieświadomie wzniosła go za wszystko, czym ja nigdy nie byłam i nie potrafiłam być. A ja po raz pierwszy w życiu poczułam się nie jak matka, która dała córce życie, ale jak surowa wychowawczyni z sierocińca, od której wreszcie udało jej się uciec do prawdziwego, ciepłego domu. Pamiętam Anię jako małą dziewczynkę. Miała może z 6 lat, kiedy wróciła z przedszkola z płaczem. Jakaś koleżanka zabrała jej ulubioną lalkę i nie chciała oddać. Przybiegła do mnie z twarzą mokrą od łez i smarków, tuląc do piersi pustą, różową sukienkę lalki. Ja właśnie wróciłam z pracy w księgowości, a za godzinę musiałam biec do drugiej. Sprzątałam biura w pobliskim wieżowcu. Byłam zmęczona, a w głowie miałam tylko listę zakupów i rachunki do zapłacenia. Uklękłam przy niej, wytarłam jej nos chusteczką i powiedziałam twardo: Aniu, nie płacz. Jutro pójdziesz i powiesz tej dziewczynce, żeby oddała lalkę. A jak nie odda, to ją sobie odbierzesz. Musisz umieć walczyć o swoje. Ania spojrzała na mnie wielkimi, zdziwionymi oczami, w których powoli gasła nadzieja na pocieszenie. Oczekiwała, że ją przytulę, że powiem, że wszystko będzie dobrze, że ja załatwię sprawę, a ja dałam jej pierwszą lekcję przetrwania. Dziś, kiedy o tym myślę, czuję ścisk w żołądku. Ale wtedy, wtedy byłam z siebie dumna. Uważałam, że hartuję jej charakter, że przygotowuję ją na świat, który nie będzie się z nią cackał. Świat, w którym ja żyłam. Świat kolejek po papier toaletowy, pustych półek i niepewności jutra.
Wychowywałam ją w latach 90., w epicentrum transformacji. Wszyscy wokół walczyli, kombinowali, zakładali pierwsze biznesy w garażach i na łóżkach polowych. To był czas drapieżników. Słabi odpadali. Nie chciałam, żeby moja córka była słaba. Kiedy miała problemy w szkole, nie biegłam na skargę do nauczycieli. Siadałam z nią i mówiłam: musisz być lepsza od nich. Musisz się więcej uczyć, żeby nikt nie mógł ci nic zarzucić. Kiedy złamała serce pierwszy raz, w liceum, przyniosłam jej lody i powiedziałam: popłaczesz dzień, a jutro głowa do góry. Na świecie jest mnóstwo chłopaków, nie warto tracić czasu na tego, który cię nie chciał. Nigdy nie rozmawiałyśmy o uczuciach. To było dla mnie terytorium nieznane, grząskie i niebezpieczne. Uczucia były luksusem, czymś, co odciąga od celu. Moim celem było jej bezpieczeństwo, jej przyszłość. Każde zarobione nadgodziny, każda odmówiona sobie przyjemność, każda noc spędzona nad jej książkami do matematyki, to były moje wyznania miłości. Tak mi się przynajmniej wydawało. Budowałam jej życie na solidnych, betonowych fundamentach. Byłam przekonana, że to najlepsze, co matka może dać dziecku. Nie przyszło mi do głowy, że na tym betonie nic nie wyrośnie, że brakuje ziemi, w której mogłyby zakorzenić się kwiaty. Pierwszy raz spotkałam Elżbietę na kolacji zapoznawczej, kilka miesięcy po tym, jak Ania i Marek zaczęli być razem. Przyszłam ubrana w moją najlepszą wyjściową garsonkę, granatową, elegancką, bezpieczną. Włosy ułożone u fryzjera, dyskretny makijaż. Chciałam zrobić dobre wrażenie. Drzwi otworzyła mi kobieta boso, w powłóczystej, lnianej sukience w kolorze zachodzącego słońca. Jej siwe, długie włosy były niedbale spięte w kok, z którego wymykały się pojedyncze pasma. Uśmiechnęła się szeroko, a w jej oczach zobaczyłam coś, czego się nie spodziewałam. Absolutny brak oceny. Ewa, wspaniale cię wreszcie poznać. Marek i Ania tyle o tobie opowiadali. Wchodź, czuj się jak u siebie. Jej mieszkanie było jak ona, pełne światła, kolorów i chaosu. Na ścianach wisiały jej obrazy, abstrakcyjne, pełne energii plamy barw. Wszędzie stały doniczki z egzotycznymi roślinami, na półkach piętrzyły się książki o sztuce, filozofii i podróżach. W powietrzu unosił się zapach kadzidła i pieczonych warzyw. Czułam się, jakbym wylądowała na innej planecie. Mój dom był uporządkowany, funkcjonalny. Każdy przedmiot miał swoje miejsce. Jej dom żył. Przez całą kolację czułam się spięta. Rozmawialiśmy, a właściwie to głównie ona mówiła. Opowiadała o swojej ostatniej podróży do Maroka, o tym, jak uczyła się targować na suku, o kolorze nieba nad Saharą. Ja w tym czasie opowiedziałam anegdotę o mojej walce z urzędem skarbowym. Kiedy ona zachwycała się smakiem ekologicznych pomidorów od zaprzyjaźnionego rolnika, ja myślałam o tym, ile kosztują i że w supermarkecie są o połowę tańsze. Ania patrzyła na nią z absolutnym uwielbieniem. Chłonęła każde słowo.
Kiedy Elżbieta opowiadała o warsztatach rozwoju osobistego, na których była, Ania wtrąciła: Mamo, też powinnaś kiedyś spróbować. To niesamowite, jak można otworzyć się na nowe doznania. Uśmiechnęłam się blado. Ja już jestem za stara na takie rzeczy, córeczko. Mnie wystarczą doznania z ogródka działkowego. Wyszłam stamtąd z uczuciem dziwnego zmieszania. Z jednej strony Elżbieta była miłą, ciepłą osobą, ale z drugiej czułam się przy niej gorsza, bardziej przyziemna, nudna. Ona była uosobieniem wolności, której ja nigdy nie zaznałam i, co gorsza, której nigdy nie pragnęłam. Uznałam, że to po prostu różnica charakterów. Dwa różne pokolenia, dwa różne światy. Nie rozumiałam jeszcze wtedy, że to nie była tylko różnica. To była przepaść. A moja córka właśnie z zachwytem skakała na drugą stronę. Wpływ Elżbiety na Anię nie był gwałtowny. To była raczej powolna erozja. Zaczęło się od drobiazgów. Ania, która zawsze była pragmatyczna do bólu, nagle zaczęła kupować organiczne warzywa, mimo że były 2 razy droższe. Mamo, to inwestycja w zdrowie, tłumaczyła mi przez telefon. Ela mówi, że jesteśmy tym, co jemy. Wzruszałam ramionami. Ja byłam tym, co akurat było w promocji w Biedronce i jakoś żyłam. Potem przyszła joga. Moja córka, która śmiała się z pań wyginających się na matach, nagle sama stała się jedną z nich. Wracała z zajęć zrelaksowana, uśmiechnięta i mówiła o oddechu i byciu tu i teraz. Kiedyś zadzwoniłam do niej w środku dnia, zdenerwowana, bo zepsuła mi się pralka. Zamiast wysłuchać mojej tyrady o awaryjności sprzętu AGD, powiedziała spokojnie: Mamo, weź głęboki oddech, to tylko pralka, nie pozwól, żeby to zrujnowało ci dzień. Miałam ochotę krzyknąć do słuchawki, że łatwo jej mówić, bo to nie ona będzie musiała prać wszystkiego w rękach. Najgorsze było jednak to, co zaczęło się dziać w jej głowie. Zaczęła używać słów i zwrotów, które brzmiały dla mnie jak zaklęcia z jakiejś nowej, niezrozumiałej religii. Stawiam granice. Dbam o swój komfort psychiczny. Asertywność. Kiedyś poprosiłam ją, żeby wpadła w sobotę pomóc mi przy generalnych porządkach w piwnicy. Zawsze to robiłyśmy razem. Tym razem usłyszałam: Mamo, bardzo cię kocham, ale w ten weekend zaplanowałam czas tylko dla siebie i dla Marka. Potrzebuję się zregenerować. Może w następny weekend? Stałam ze słuchawką w ręku i nie mogłam uwierzyć. Regenerować? Moja córka, którą uczyłam, że odpoczywa się dopiero wtedy, jak cała praca jest zrobiona? To było jak cios. To nie była jej odpowiedź. To była odpowiedź Elżbiety. To ona nauczyła ją tego egoizmu, który nazywała dbaniem o siebie. Zaczęłam czuć się jak intruz w życiu własnego dziecka. Kiedy przychodziłam do nich w niedzielę na obiad, czułam się oceniana. Mój placek ze śliwkami był zbyt słodki i z białej mąki.
Moje opowieści o sąsiadce i problemach ze spółdzielnią mieszkaniową były kwitowane uprzejmym uśmiechem i szybką zmianą tematu na premierę w teatrze albo nową wystawę. Elżbieta była tam częstym gościem. Często wpadała bez zapowiedzi, przynosząc ze sobą bezglutenowe ciasto albo butelkę organicznego wina. Zawsze była witana z otwartymi ramionami. Ja czułam, że muszę się zapowiadać. Coraz częściej łapałam się na tym, że porównuję. Ja uczyłam Anię oszczędzać, Elżbieta wydawać na doświadczenia. Ja uczyłam ją, jak być twardą, Elżbieta, jak być wrażliwą. Ja dawałam jej przepisy na przetrwanie, Elżbieta na szczęście. I z przerażeniem odkrywałam, że moja córka woli tę drugą książkę kucharską. Wiele razy chciałam z nią o tym porozmawiać, ułożyć w głowie scenariusz rozmowy. Wyobrażałam sobie, że siadamy przy kuchennym stole, tak jak kiedyś, gdy odrabiała lekcje, a ja obierałam ziemniaki na obiad. Że zapytam ją prosto z mostu: Aniu, czy ty się mnie wstydzisz? Czy uważasz, że źle cię wychowałam? Ale za każdym razem, gdy nadarzała się okazja, słowa więzły mi w gardle. Zamiast szczerej rozmowy z moich ust wydobywały się jadowite, pasywno-agresywne uwagi. Ach, znowu medytowałaś? Pytałam, gdy opowiadała o swoim poranku. Ja tam wolę różaniec, przynajmniej wiadomo, o co chodzi. Piękna ta twoja nowa sukienka. Pewnie kosztowała fortunę. No tak, ale przecież trzeba inwestować w siebie, prawda? Rzucałam niby od niechcenia, oglądając jej nowy zakup. Teściowa znowu była? Musi mieć dużo wolnego czasu. Niektórzy to mają dobrze, całe życie z głową w chmurach. Każde takie zdanie było małą, żałosną próbą odzyskania kontroli. Próbą zranienia jej tak, jak ja czułam się zraniona. Ale Ania, uzbrojona w nową zbroję spokoju i zrozumienia, nie dawała się wciągnąć w te gierki. Patrzyła na mnie ze smutkiem i mówiła: Mamo, dlaczego jesteś taka złośliwa? Chcę tylko, żebyś była szczęśliwa. To bolało najbardziej. Jej spokój, jej pobłażliwość. Traktowała mnie jak zgorzkniałą staruszkę, która nie rozumie współczesnego świata. A ja nie byłam zgorzkniała. Byłam przerażona. Czułam, że tracę z nią kontakt, że język, którym się posługujemy, staje się coraz bardziej obcy. Najgorszy moment przyszedł, kiedy Ania i Marek kupili mieszkanie. Piękne, w nowym budownictwie, z dużym tarasem. Pojechałam im pomóc w urządzaniu. Chodziłam po pustych pokojach i w głowie miałam już plan. Tu stanie solidna, dębowa meblościanka, taka na lata. Tu wygodna, rozkładana kanapa, żeby mieli gdzie przenocować gości. W kuchni porządne, lakierowane fronty, łatwe do czyszczenia. Gdy podzieliłam się swoimi pomysłami, Ania uśmiechnęła się delikatnie. Mamo, dziękuję, ale my już mamy koncepcję.
Z Elą zrobiłyśmy moodboard. Chcemy postawić na minimalizm, naturalne materiały, trochę w stylu boho. Myślałyśmy o starych, odnowionych meblach z duszą. Z Elą? Powtórzyłam, a to imię zabrzmiało w moich uszach jak obelga. Aha, rozumiem. Odwróciłam się i podeszłam do okna. Patrzyłam na dźwigi budujące kolejne bloki i po raz pierwszy od lat poczułam w oczach łzy, ale nie pozwoliłam im popłynąć. Zacisnęłam zęby, tak jak uczyłam tego Anię. Tyle, że tym razem nie czułam siły. Czułam tylko potworną, wszechogarniającą samotność. Moje rady, moje doświadczenie, cała moja życiowa mądrość okazały się bezwartościowe. Zostały zastąpione przez moodboard w stylu boho, zrobiony z Elą. I tak dotarliśmy do tych 60. urodzin Elżbiety. Sala w eleganckiej restauracji, goście w wieczorowych strojach, dyskretna muzyka w tle. Czułam się tam obco, jakbym była na cudzym weselu. Siedziałam przy stole, obok mojego męża, który co chwilę dolewał sobie wódki i zagadywał brata Elżbiety o politykę. Ja tylko uśmiechałam się i kiwałam głową. A potem wstała Ania. Kiedy zaczęła mówić, myślałam, że serce wyskoczy mi z piersi. Każde słowo było precyzyjnie wymierzone, choć wiedziałam, że ona nie miała takiej intencji. Była szczera. I to właśnie ta szczerość raniła najbardziej. Elu, kiedy weszłam do waszej rodziny, byłam trochę zagubiona, mówiła, a jej głos drżał. Zbudowano mnie z cegieł pragmatyzmu i siły. Nauczono mnie, jak przetrwać, ale nikt nie pokazał mi, jak żyć. Ty pokazałaś mi, że można być jednocześnie silną i wrażliwą. Że płacz nie jest oznaką słabości, ale oczyszczenia. Że pasja jest tak samo ważna jak praca. Słuchałam tego i czułam, jak cała krew odpływa mi z twarzy. Zbudowano mnie, jak przedmiot, jak dom, bez uczuć, bez duszy. Nikt nie pokazał mi, jak żyć. A ja? Czym ja byłam? Dostawcą materiałów budowlanych? Spojrzałam na Elżbietę. Siedziała wyprostowana, a po jej policzkach płynęły łzy. Ale to nie były łzy smutku, to były łzy dumy i wzruszenia. Patrzyła na moją córkę jak na swoje największe dzieło. Ania kontynuowała, a każde kolejne zdanie było gwoździem do mojej trumny. Nauczyłaś mnie, że dbanie o swoje potrzeby to nie egoizm. Pokazałaś mi, jak czerpać radość z małych rzeczy, ze smaku porannej kawy, z zapachu deszczu, z dotyku gliny pod palcami. Otworzyłaś mi oczy na świat, którego nie znałam. I za to będę ci wdzięczna do końca życia. A potem padły te słowa, te najgorsze. Patrzę na ciebie i myślę, to jest kobieta, którą sama chciałabym kiedyś wychować. Kobietę pełną ciepła, akceptacji, wolności i pasji. Zapadła cisza, a potem sala wybuchła brawami. Wszyscy klaskali. Ja też klaskałam. Mechanicznie, z przyklejonym do twarzy uśmiechem, ale w środku krzyczałam, bo zrozumiałam, że Ania nie wzniosła toastu za swoją teściową. Ona wzniosła toast za matkę, której nigdy nie miała. A ja, jej prawdziwa matka, siedziałam 2 metry dalej, niewidzialna.
Byłam tylko surową architektką jej przeszłości, podczas gdy ona świętowała z nową, lepszą projektantką swojej przyszłości. W tamtej chwili nienawidziłam Elżbiety, ale jeszcze bardziej nienawidziłam siebie. Impreza powoli dobiegała końca. Goście rozchodzili się, żegnając się wylewnie z jubilatką. Ja siedziałam jeszcze chwilę przy stole, udając, że szukam czegoś w torebce. Nie chciałam z nikim rozmawiać. Chciałam zniknąć. Ryszard już dawno zbratał się ze szwagrem Marka przy barze. Nagle ktoś przysiadł się obok. To była Elżbieta. Pachniała perfumami i winem. Ewa, wszystko w porządku? Jesteś strasznie blada, zapytała cicho, a jej głos był pełen autentycznej troski. Podniosłam na nią wzrok. Chciałam być opryskliwa. Chciałam powiedzieć coś raniącego, ale zobaczyłam w jej oczach zmęczenie i coś jeszcze, współczucie. To był piękny toast, powiedziałam, a mój głos był pusty. Tak, Ania jest wspaniałą, wrażliwą, młodą kobietą. Masz powody do dumy. Wrażliwą? Prychnęłam. Ja ją uczyłam, żeby była twarda. Elżbieta uśmiechnęła się smutno. Ale twardość bez wrażliwości to tylko kruchość, Ewa. Prawdziwa siła polega na tym, żeby pozwolić sobie czuć. I ty ją tego nauczyłaś, nawet jeśli o tym nie wiesz. Zmarszczyłam brwi. Ja? Co ty opowiadasz? Tak, ty. Dałaś jej najważniejsze korzenie, niezłomny kręgosłup moralny, pracowitość, poczucie obowiązku. Dałaś jej siłę, żeby w ogóle stanąć na nogi. Ja tylko pokazałam jej, że na tych nogach można też tańczyć. Położyła swoją dłoń na mojej. Była ciepła i sucha. Ona nie wybiera między tobą a mną, Ewa. Ona czerpie z nas obu. Zbudowałaś jej solidny, bezpieczny dom, a ona teraz uczy się, jak otwierać w nim okna i wpuszczać słońce. Ale nigdy nie zapomnij, kto postawił fundamenty. Siedziałam w milczeniu, a jej słowa powoli do mnie docierały. Fundamenty. Betonowe, zimne, ale solidne. Takie, które przetrwają każdą burzę. Może to prawda. Może całe życie tak bardzo skupiałam się na tym, żeby dom się nie zawalił, że zapomniałam o oknach, o ogrodzie, o kolorze ścian. Tej nocy, po powrocie do domu, nie mogłam zasnąć. Wstałam i wyjęłam stary album ze zdjęciami. Znalazłam fotografię sześcioletniej Ani, tej samej, która płakała z powodu lalki. Tuliła do piersi misia, którego dostała ode mnie na urodziny. Był to jedyny miś w całym sklepie, zdobyty po 2 godzinach stania w kolejce. Pamiętam, jak bardzo była wtedy szczęśliwa. Patrzyłam na to zdjęcie i po raz pierwszy od bardzo dawna poczułam nie żal, ale dziwny rodzaj spokoju. Może Elżbieta miała rację. Może miłość ma różne oblicza. Moja była twarda, szorstka i praktyczna, Ale była i zbudowała coś trwałego. Zbudowała kobietę, która była na tyle silna, by pozwolić sobie na wrażliwość. Kobietę, która potrafiła docenić inną kobietę i powiedzieć to na głos. Może moja córka, wznosząc toast za swoją teściową, nieświadomie wzniosła go również za mnie. Za fundament, na którym mogła zbudować swoje szczęście. To wciąż bolało, ale był to już inny rodzaj bólu. Taki, który przypomina o gojącej się ranie. A ja wiedziałam, że to pierwszy krok, by nauczyć się otwierać okna we własnym domu. Czy ta historia poruszyła w was jakąś czułą strunę? Czy kiedykolwiek czuliście się niedocenieni przez bliskich albo patrzyliście z zazdrością na relacje w innych rodzinach? To skomplikowane uczucia, o których rzadko mówimy na głos. Jeśli moja opowieść skłoniła was do refleksji, zostawcie komentarz. Chciałabym poznać wasze historie i przemyślenia. Podzielcie się tym, co czujecie. To ważne, by wiedzieć, że nie jesteśmy w tym sami. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych opowieści o życiu, które pisze najbardziej nieprzewidywalne scenariusze. Dziękuję, że byliście ze mną.